Czas najwyższy, kochanie, kupić bilet loteryjny, bo wielkie powodzenie już idzie w Twoją stronę. Afirmuj swoje przyjmuję w komentarzu, jeśli jesteś gotowa. Wiem, że od jakiegoś czasu widzisz liczby anielskie. Masz to przeczucie, że niedługo coś musi się wydarzyć. Kliknij serce, obserwuj mnie, a zobaczysz, co się wydarzy już w tym tygodniu. Jeśli chcesz, żeby spełniło się absolutnie wszystko, o czym ty marzysz, powiedz taką szeptankę. Od teraz otwieram moje serce na nowe. Niech spełni się każde moje słowo. A potem powiedz na głos swoją manifestację, którą chcesz, żeby usłyszał wszechświat. Każde twoje słowo spełni się. Bądź gotowa, kochana. Nadszedł czas na wielkie zmiany. Niech anioły chronią Twoją energię. Mocno Cię przytulam.